Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Miki, a to są Igrzyska Śmierci na mapie S G jeden. Otóż jesteśmy na mapie e, Las i po prostu jakoś tak nie mam e, co teraz nagrać, dlatego wziąłem się za nagrywanie Minecrafta. Jest to kolejny odcinek z gry Survival, Igrzyska Śmierci z Minecraft, e, odcinek już drugi. Mam nadzieję, że po prostu nie złapię laga tak jak w poprzednim odcinku i po prostu dogramy go do końca. Ściszyłem nieco dźwięki z gry, żeby już nie było słychać tak tych burz, jak i tą muzykę denną. Dobra, trzy, dwa, jeden. Poszli. Dobra, moja skrzynka, moja skrzynka. Mieczyk, mieczyk, mieczyk. Tu jeszcze, jeszcze ta. Yeah, babe. Dobra, mamy ładny osprzęt, nie ma co. Teraz muszę tylko uciec. Oczywiście, kurde, żeby było śmieszniej. E, to ja nie za bardzo grałem na tej mapie. Dobra, biorę na miecz albo na rybę. Dobra, będzie first kill. O, tutaj. Nie uciekaj, chodź, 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 nie, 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 nie. No, dziękuję tobie, kolego. Bardzo ładnie. Mamy pierwsze zabójstwo, ładnie zacząłem, mam nadzieję, że e, dotrwamy do końca. Dobra, trzeba uważać po prostu, żeby... Ech, kurde. Żeby mnie reszta tutaj nie dogoniła. O, jest i piesio. Są i grzybki, jest i kurczak. Grzybków nie biorę. Dobra, oczywiście jestem zielony na tej mapie, nie wiem gdzie co jest. Nie wiem, czy to na, na tej mapie jest taki fajny statek, czy to nie na tej. Wiem, że statki ogólnie są na mapie um, Breast Island. Także, także, także... Także wiem, że tutaj raczej nic nie będzie. Dobra, ale tu jest jakaś, e, jakiś zamek. Tu na pewno będzie coś ciekawego, tylko że nie pominął jakiejś fajnej skrzynki. Chociaż na razie jest ładny. Dobra, zjem sobie rybkę. Okej. Nie wiem, czy aż się te dźwięki przypadkiem nie będą za ciche. Jeśli tak, to wybaczcie, znowu. Znowu, ale mam rzeczywiście ostatnio problemy z dźwiękiem. Dobra. Wchodzimy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Tam widziałem jakąś wyspę w y, okienku. Tak? Yeah. Tam też coś może być. Mam nadzieję, że nie wbiłem tu nadaremnie, wbiłem tu nadaremnie. No nie. Już tak nie może być. Ludzie. Jak to nie ma tu skrzynki nigdzie? No to fajne jajca. Chyba że jestem na tyle ślepy i nie zauważyłem. A to jest bardziej, bardziej, bardziej... Yy... Może tutaj jest gdzie jest... Ach, kurwa. Jestem gość. Jestem ziom, nie? Zabierzemy to butów, tylko nie mam jeszcze w osprzęcie. Dobra, rybcię. Rybcię, chodź tutaj, rybciu. Dobra, ja muszę się chwilę zastanowić.
Ale nie będę biegał z pustym brzuszkiem. Dobra, czy iść na tamtą wyspę? Nie, nie idę. Ponieważ się e, nie opłaca. Powiedzmy, tutaj gdzieś pamiętam z tego, że powinien być gdzieś most. Oczywiście ja grałem na tej mapie, ale nie grałem tak dość często jak na poprzednich. Wow, jaki lag. E, dlatego... E, dlatego po prostu nie orientuję się, gdzie są te lokacje. Dlatego biegam bardziej na ślepo. Dobra, biegniemy prosto. Biegniemy prosto. Wzdłuż brzegu będzie najlepiej. Jakbym biegał, może tutaj jeszcze być strumień gdzieś. I w strumieniu skrzynka, bo to też się zdarza. Tu, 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 tu. Co, jednak muszę wskoczyć do wody? Nie. Ja nie wskoczę. Nie ma takiej opcji nawet. Zjem rybkę, flonderka, tak jest. Ile nas jest? Ośmiu, dobra, mam szansę na wygranie. Wow, mało was bym się spierdzielił. Nie, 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 nie. Są te pułapki, jak widzicie, porozstawione. Dobra. Tu był jaki tam jest strumyk, tam może być skrzynka, zaś pójdę zobaczyć z ciekawości. Muszę też tak odwracać się, czy przypadkiem ktoś mnie nie ściga. Widzicie, mam Optifine'a, e, czyli to śmieszne przybliżonko. Oczywiście jest to bardzo przydatne. Dobra. Dobra, na razie biegam, biegam, biegam i nie widzę skrzynek. Wiem, że tutaj mogą być też yy, na drzewach, na niektórych drzewach, na tych większych, ale na razie jestem w ich gąszczu, także jest lipa. Dobra. Przydałoby się znaleźć jakąś skrzynkę, kurczę. Kurca, fuck. Yy, Okej, okay, chyba zbliżam się z powrotem na respa. Dlaczego tak myślałem? Bo widzę pajączynki. O. Fajnie. Mam nasionko. Tak, jest resp. Są skrzynki. Czy ktoś mnie śledzi? Zaraz zobaczymy, czy ktoś nie ominął jakiejś skrzynki. Dobra, jeszcze trzeba zobaczyć. Dobra, tam nikogo nie ma. Dobra, trzeba się oglądać, bo może być przypał. Bym miał bekę, jakby ktoś tutaj zostawił żelazny mieczyk. Dobra, stamtąd przylazłem i pobiegłem wcześniej. Teraz biegłem w tę stronę. Okej. Okay. To myślałem, że ktoś biega, yy, pływa, a to lisek. Ale tutaj też nic nie ma. Kurde, na razie jest nieciekawie, ponieważ nie mam żarcia nigdzie. Mm-hmm. Niedobrze. Może być krucho z życiem.
Czy tutaj coś jest? Nie. Kurczę, ja pamiętam, że na tej mapie znalazłem coś w strumieniu wody. A tu? Chyba nie. Także chyba... Fuck. Bo mnie nie oszukają. Nie. No, got it, emit. Ile nas zostało? Uuu, czterech tylko. O, jest i lawa, jest i skrzynka. Tylko jak się tam dostać do niej? Chyba nierealne. Chyba, żeby wziąć, skoczyć do lawy, ale z tej lawy już się nie da wyjść, także to jest podpucha. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Co by tu wymyślić, skoro ja nie mogę znaleźć nigdzie skrzynek? Czy to jest skrzynka? Nie. Fuck. Niedobrze. Niedobrze, bo mi je, życie jest, znaczy... O, jest i most. Mój głód spada. To był most, to była skrzynka. Na bank, ale już pewnie nie ma na co liczyć. Trochę mm, pobiegałem. Ta skrzynka była chyba tu pod mostem. A czy nikt mnie nie śledzi? Chyba nie. Czy ona jest tutaj nadal? Czy to nie tutaj? Hejże, hejże. Chyba nie tutaj. Fuck, już nie pamiętam. Ajajaj, przydałoby, kurde. Um, trochę e, przyswoić się tej wiedzy minecraftowej. Wiem, że tam na pewno są skrzynki, ale tam raczej wątpię, żeby były już. Raczej chyba mi zabrali wszystko. Muszę popatrzeć, nikt się na mnie nie czai. Jestem łatwym celem. Tutaj nigdzie nie ma skrzynki, no mogliby tutaj oddać, chociażby w tym miejscu. O, albo w tym. Czy się śmiejesz, chłopcze? Ole miód! Ładnie. Dobrze. Dobra, wymienię sobie spodenki. Jejku, jak fajnie. Zjem jabłuszko. Jeszcze jedno. Bardzo fajnie się to ułożyło. Coś włączyłem? Czy nie? Dobra, tutaj chyba jest skrzynka jedna.
Eee, tam, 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 tam. Jest, tutaj jest. Czy tutaj nikogo nie było? Patrzcie, jaki parkour. Och, fuck. Miałem się pokazać skillem. Nie wyszło. A tutaj już byli. Czyli o tamtej skrzynce nie wiedzieli. No to beka. Mm, nie wyszło. Jestem w klatce. Skin dwa cztery pięć. Kończyć, bo ja zakończę. Kończyć, bo ja zakończę. No to dobra. Dobra, jest piorun. Wiem, gdzie jest ziom. Idę po niego. Tylko że on ma żelazny pewnie, no ale cóż. Najem się, może to mi pomoże. Fajowsko by było. Dobra. Jeszcze jakbyś mógł piorunku wskazać mi drogę. Jesteś tutaj. Czyli on chyba idzie do mnie, tak? Pewnie uzbrojony z żelaznym ekwipunkiem. Kurde, nareszcie go nie przechytrę teraz. Także, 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 także. No i gdzie on jest? Idziesz na spawna może? Kurczę, teraz mogę piorunu nie widzieć. Wiem, że stąd strzelał piorun. Może się mnie boi? Hehe, hehe. Teraz był za mną. Ile nas zostało? Zostało trzech. Dobra, ja biegnę do tego wtedy. No nic. Chłopak mi... Fuck! No nic, pół serduszka. Jedno serduszko znaczy. Jest! Widzę go. Czekaj, czy on mnie widzi? On mnie zobaczył. Dobra, ale, ale... Ale chodź tutaj. Chodź tutaj. Jestem w lepszej, lepszym położeniu, ponieważ... Ee, ponieważ... On jest w wodzie. Tylko muszę uważać. A, ten się zbliża tutaj, dobra. Chodź tu. No chodź. On ma żelazny. Mogę przerąbać, ale dobra. O, tutaj. Jakim cudem on mnie bije? Fuck. Dobra. Przypominam, że za sojusze są bany. Kurde, przegrałem pierwszą mapę. No nic, nie trafiłem z... Z, z, z... Starting. Dobra. Ostatnia jeszcze jedna mapka, Nether. Oczywiście mus, musi być trochę różnorodność e, tych mapek. Dobra, już mi się F P S-ki załadowały. Dobra, zaczynamy. Ja tam nie biegnę, bo zlamię to od razu. Pobiegnę sobie może tutaj.
Nie wiem. Liczę na to, że... Wow, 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 wow. Jakie lagi. Czekajcie, niech się mapka wczyta. Dobra, poszło. Gdzieś jakaś jaskinia. O właśnie, tutaj na przykład. Co tam, że życie stracę? Jeszcze w dół biegniemy. Tam była skrzynka, ale w... kiedyś tam, pamiętam, próbowałem po nią pójść i <laughs> nie wyszło mi to za bardzo. Jest, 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 jest. O tej skrzynce pamiętałem? Fajnie. Fajnie. Kurde, on mi może wrzucić do lawy. Chodź tutaj, suka. Dobra, dobrze mam. W miarę. Chodź tutaj, chodź tutaj. Do lawy chcesz mnie wrzucić, co? No chodź, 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 chodź. Czy on ucieka? Chodź tutaj. Chodź tutaj, kmiocie. Ale walka na pięści. Jezu, mam serduszko. Nie wiem, jak to się stało. Że on mnie rozjechał. Przecież on nic nie miał. No siema, no i to by było na tyle z dzisiejszego grania w M C. Także ja już się z wami żegnam. Oczywiście zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania oraz odwiedźcie fanpage, żeby być na bieżąco. I zapraszam do oceniania i komentowania, już to mówiłem. Dobrze, no także trzymajcie się wszyscy i pa pa!
Siema, dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz ocenę poniżej. Chcesz obejrzeć poprzedni lub następny film? Wybierz okienko poniżej. Chcesz być na bieżąco? Nie zapomnij zasubskrybować. Pa pa!